Rekolekcje bez wiary. Wnioski przebijają myśli, krople przez gęsty dym. Pusta scena, aktor staje się postacią, więc postać w formie kwarantanny społecznej. Po izolowaniu od siebie siebie efekt nie został nikt. Fiksus jednostki. Przemocowa dom i nacja. Klaszczemy, bo to słuszne. Sami byśmy tak zrobili. Na nas miejscu. Awatary. Kiedy już nie masz komu powiedzieć, o, do, przez, twoich, twoje, twój, przez projekcję układasz mowy, bo przecież ty zawsze przy mnie stój. Stan obecny i nieobecny stan, czy Stanley Stasiek. Nie mów do ściany. Częściej słuchaj, co mówi. Żyjące i żywe. Reakcje, ale nie łańcuchowe do szyi. Świętych krów, choroba wściekłego tłumu. Już jutro zmartwychwstanie Jokera.